Witam, tu Samoyed, a dziś przeprowadzimy unboxing paczki od widza. Będzie to pierwszy film tego typu na moim kanale. Zabieramy się do unboxingu. Tutaj na pewno będzie P S trzy, z tego co widać to jest chyba rozkręcone. Jest kartka z informacją, że P S trzy nie jest skręcone. Są też śrubki do P S trzy i sorry, że nie ma szelestów taśmy, na pewno nadałoby to klimat, ale musiałem wyciszyć ścieżkę audio z filmu w programie do montażu filmu. O! I mamy P S trzy, nawet dobrze zabezpieczone, sprawdziłem poza filmem, co jest uszkodzone i to będzie gruba naprawa, bo są wyrwane ścieżki od gniazda wentylatora i zasilania. Ogólnie to proszę o wyrozumiałość, ale jest to mój pierwszy unboxing, ale za to jest upgrade, bo film jest w cztery K, a nie w Full H D. Tutaj jest paragon, oddam go nadawcy paczki, oczywiście jak będzie chciał. Mamy tu telefon w pudełku, z tego co wiem jest bez ładowarki, jest w nim uszkodzony ekran oraz blokada F. W tym kartonie po kompresorze będą dwa subwoofery.
Tutaj jest jeden subwoofer i głośnik do tego subwoofera oraz zabezpieczenie. Jest bardzo brudne, będę musiał to wyczyścić, ale to jest mały problem. Jest kolejny subwoofer, ten od Logitecha. Kiedyś to była bardzo popularna firma i do dziś produkuje ciekawe i dobre produkty, na przykład kierownice czy pady do konsol i pecetów. Niestety jest uszkodzony kapturek w tym głośniku, nauczę się przy okazji regeneracji głośników. To już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że się spodobał taki film na moim kanale. Jeśli chcecie więcej unboxingów elektroniki i sprzętu komputerowego, to napiszcie w komentarzu. Dajcie lajka i napiszcie komentarz. Cześć!